Dzień dobry wszystkim, z tej strony Dawid z kanału Danvield na Filipinach. Dzisiaj mojej twarzy nie zobaczycie, bo niestety jestem pochorowany, ale postanowiłem nakręcić taki e, odcinek o tym, że życie jest lepsze na farmie, bo jak wiecie, w Polsce zaczynają się już błazenady pod tytułem ograniczanie spożywania nabiałów, mięsa. Pokażę wam, jak to u nas wygląda. Odkąd tutaj jestem, a będzie to już dziewięć miesięcy, to prowadzę taką politykę, że bo Filipińczycy generalnie nie dbają, nie przykładają e, wartości albo uwagi do pewnych rzeczy. Ja mówię tak, macie tutaj jakiś teren, e, wyrzucacie wszystko, a ja pokażę wam, że da się mieć coś za darmo. No i ja zawsze zachowuję te nasiona. Są akurat nasiona z kalamansi, czyli kalamondyny. To są te drzewka takie, które możecie kupić w na przykład Obi kiedyś były. No i to jest takie podstawowe źródło witaminy C na Filipinach, dobre na wszystko. No i ja te nasiona zostawiam, a później je losowo po prostu e, biorę gdzieś tam, wyrzucam i sadzę. No ale e, zapraszam na zewnątrz. To jest parę godzin po piątej. Tak sobie wstaje życie na Filipinach. Świnie już są ciche, bo dostały zryć, jak to mówią. Jak nie dostaną, to jest hałas. A te młode są tak sprytne, że ten wichajster do otwierania drzwiczek sobie potrafią otworzyć, więc to trzeba było jakimś drutem zabezpieczyć. No i tutaj widzicie małe pisklaki. Wcześniej wam pokazywałem pisklaki, to szlak je trafił. Po prostu nie dbali. A tutaj te pisklaki są od teściowej, więc e, no teściowa dba. I ja mówię, jak dbasz, tak masz. A tutaj są kurczaki, e, które kupiła moja żona, taka prowizoryczna klotka zbita, jak to mówią. No i tu widzicie kociniec. Na razie wam progresu domu nie pokazuję, to możecie taki przedsmak sobie zobaczyć. Specjalnie tak trzymam kamerę. Musicie jeszcze poczekać chwilę na odcinek. Postaram się go gdzieś tam w marcu e, zrobić. No i z rana trzeba wszystko nakarmić, to wszystko żyje, nie? No i co? E, ja tu przede wszystkim zwracam uwagę na e, marnowanie wielu rzeczy, bo na przykład e, zawsze po jedzeniu te wszystkie talerze lądują do zlewu, no i jest dużo ryżu takiego niedojedzonego, nie? No i ciotka to spłukuje, wylatuje to rurą, cześć pieśni i do widzenia, nawet wam tą rurę pokażę, to jest takie prowizoryczne szambo zrobione na tyłach. A, no i to wylatuje tą rurą i do widzenia, tu się nikt specjalnie nie przejmuje. Widzicie, tu macie jedną rurę, druga rura jest tam z drugiej strony i tu widzicie te popłuczyny, nie? No i ja po prostu zacząłem robić tak, że Biorę sobie sitko, te talerze spłukuję na sitko i ten ryż daję kurom. No przecież kurczę, ja z tego będę miał mięso czy a, jajka, więc czemu ma się to marnować? Także tak w ogóle wracając do tematu e, tych kurczaków. Pamiętacie, za ile była kupiona sztuka? A kurczak taki goły teraz trzeba dać gdzieś dwieście dwadzieścia dwieście pięćdziesiąt peso, zależy gdzie. One się, widzicie, specjalnie mnie nie boją. No to zależy wszystko, jakie masz podejście do zwierząt. Jak jesteś niedobrym człowiekiem, no to się będą ciebie bać, niestety. No i e, wracając do tych kurczaków, e, to jest tak, że nas e, wykarmienie jednego do takiej dorosłej postaci, jak tu widzicie, to kosztuje gdzieś w granicach sześćdziesięciu, powiedzmy, no maksymalnie stu peso, bo resztę robimy e, sami, właśnie tam dokarmiając w różny sposób. A kurczak kosztuje gdzieś dwieście do dwieście pięćdziesiąt peso, zależy gdzie, jaki, no. Więc to się opłaca, no policzcie sobie koszt zakupu e, takiego jednego dzięciołka, wykarmienie go, no to macie gdzieś poniżej stu peso, więc no, tylko trzeba to robić regularnie, nie? To, to już nie jest tak, że jak ktoś ma zwierzęta, to sobie pozwala gdzieś tam na jakieś wyjazdy dłuższe, bo po prostu to poumiera wszystko, nie? No, wam pokażę świnki. No, a świnie są kupowane, nie? Na, na zapas jakby. Jedne, jedne są jedzone i przychodzą później nowe. Tu już macie takie trochę większe. Pokażę wam, co tam na polu słychać. Ostatnio też mówiłem, że będę brał nasiona tej palmy. Nie wiem, jaka to jest palma, ale ona bardzo fajnie szybko kiełkuje. I tu możecie zobaczyć te kiełki, ile ich tam e, powstawało. Tu jest znacznie więcej. Także no jestem ciekaw, jak to będzie w Polsce rosło. No a na polu co na polu? Już pustki, powycinane większość, lecą chłopaki dalej. Tylko teraz padało i mają przerwę, bo e, ja też mówię, kurde, fajna pogoda, jest chłodno, mogliby tutaj coś dalej kontynuować, nie pocąc się. No ale tutaj chodzi między innymi o to, że jak jest po deszczu, to ta ziemia po prostu jest grząska, no i ta ciężarówka e, mogłaby tutaj utknąć. Tutaj to dalej, co widzicie, taką kubkę, to jest gniazdo termitów to tutaj. Także na Filipinach są termity, szczególnie gdzieś tam e, lubią się osiedlić w okolice e, powiedzmy na przykład bambusa, dlatego bambus no nie zawsze jest dobrym pomysłem sadzić bambusa.
Zastanawiacie się zapewne, co ten człowiek tam robi. On ucina te takie, jakby to powiedzieć, pozostawione do nasadzeń. I to są no takie, wiecie, dłuższe elementy, on je musi pociąć. No i później to trafia do ziemi. A resztę to wam opowiem, będzie odcinek o trzcinie cukrowej, także będziecie mieć w całości jakby wyjaśnione co i jak. Tak jeszcze na koniec powiem wam, że już się powoli szykuję do powrotu. No a to się wiąże z tym, że trzeba sobie pewne sprawy zabezpieczyć, przygotować. Już wymieniłem olej w samochodzie, bo prawdopodobnie będzie stał. Nikt go tutaj nie będzie użytkował, jeszcze go muszę umyć. No teraz jest na nim piasek tutaj. Ostatnio kupiliśmy. No i trzeba go rozładować. Piasek jest fajny, ja się staram też wybierać, żeby piasek był taki drobnoziarnisty. Także, także skuter tak samo, muszę wymienić olej. Mył go nie będę, bo on będzie używany. Tutaj moja żona pewnie będzie jeździć na działkę, bo nie wraca ze mną. Niestety nie udało nam się tych wszystkich papierów zorganizować. Tutaj trzeba poczekać na ten certyfikat małżeństwa do pół roku, a ten biały wydrukowany tam powiedzmy, znaczy w sumie on nie jest wydrukowany, on jest napisany na maszynie do pisania. No nie jest uznawany, także trzeba czekać na ten żółty certyfikat, no i to trwa do pół roku. Dostaliśmy go akurat teraz, no ale moja żona dopiero teraz jakby no, złożyła aplikację o paszport, a ja już teraz na dniach wylatuję, więc no, muszę zabezpieczyć pewne rzeczy. Budowa też, również muszę zabezpieczyć, pomalować ściany, <clears throat> żeby mi to jakoś wody nie piło. Tutaj już mam nowe sadzonki, to się wam mogę pochwalić, że za pół roku będę miał guyabano i marang. To jest powiedzmy, no ja to tak nazywam, odmiana jackfruita. Bardzo pyszny owoc. Eee, no i zobaczcie, tutaj wam jeszcze z kwiatów pokażę. Myślałem zawsze, że to są kwiaty, a to liście tak na czerwono potrafią się zabarwiać, nie? Naprawdę, niektóre kwiaty to są mega, mega super. Tutaj mam cytrynę, a, która mi już dosyć fajnie rośnie. Tutaj mam następnego cytrusa, ale nie pamiętam, co to jest. Eee, no i ten tak samo. Trzeba uważać, bo motyle je lubią jeść. Tutaj nam kalamansi już rośnie dosyć fajnie. Daje dużo owoców, ja je też od czasu do czasu podlewam, szczególnie kiedy mi daje owoce, żeby po prostu miało z czego te owoce wykarmić. Tu wam pokażę te ziemniaki, które mam w workach tutaj pod domem. No to widzicie, ziemniak nie jest za specjalny na Filipinach. On rośnie strasznie wysoko, te łodygi ma strasznie takie długie. On tu ma dużo słońca, no i mimo wszystko ma e, małe liście, nie? Tutaj mam mirabelkę, no to mirabelka e, już jest e, dosyć wysoka. Zobaczcie, jest u nas zima, ona nie zimuje, rośnie pięknie, także kurde. Ja się zastanawiam nad inną śliwą, żeby jakąś śliwę w ogóle sprowadzić z Polski. No i zobaczymy, jak to będzie, nie? Tutaj mam pomidora, który mi też dosyć ładnie rośnie. To robię takie pojedyncze sztuki, bo ja wiem, że oni po prostu o to nie zadbają, więc nie będzie mi szkoda. Moja żona może od czasu do czasu się pokusi coś podlać, zobaczyć. No tak to po prostu tutaj jest, nie łudźcie się. Jeżeli chcecie coś mieć, musicie sobie sami o to zadbać. Także no. No i to jest fajne. To generalnie praca z roślinami tutaj na Filipinach sprawia mi radość. Także kończę, bo już jest prawie dziesięć minut, także lajkujcie, subskrybujcie. To był taki daily blog przed moim wylotem do Polski. Pozdrawiam, dziękuję, cześć.